Gdy przeżywasz jakieś trudności z bliską osobą, zawsze znajdzie się przyjaciel, który słusznie radzi. Porozmawiaj z nią, porozmawiaj z nim, może się dogadacie, spokojnie porozmawiaj. I myślę, że nieraz ci już to bokiem wychodzi, bo tak rozmawiasz, rozmawiasz, a ciągle jest źle. I ja nie chcę ci teraz powiedzieć, nie rozmawiaj i szukaj innej drogi. Też powiem jak ten przyjaciel, porozmawiaj. Ale chcę to rozszerzyć. Mianowicie, rozmowa wtedy, gdy już stał się konflikt, to jest rozmowa o końcu góry lodowej. To jest rozmowa o tym, co nas wzajemnie rozdrażniało. I ta rozmowa rzeczywiście wymaga dużej dojrzałości, by nie zamieniała się w kłótnię. Natomiast wtedy, gdy jeszcze nie ma konfliktu, jeszcze nawet nie wiesz, czego będzie dotyczył, a zawsze co jakiś czas konflikt jest. Wtedy, w tym międzyczasie rozmawiaj. Nie o konflikcie. Rozmawiaj o przeszłości swojego partnera i opowiadaj o przeszłości swojej. Opowiadajcie sobie dużo, wsłuchujcie się w to, po to, by partner zauważył, że ciągle się przewija jedna rzecz we wspomnieniach, że ty masz niskie poczucie wartości. By partnerka zauważyła, że ciągle się przewija jedna rzecz we wspomnieniach, że ty czułeś się za mało kochany. Jeśli każdy z nas zauważy coś takiego, co się ciągle przewija, to zdaje sobie z tego sprawę, że w jakichś sytuacjach, które zagrażają, zbyt pochopnie twój partner pomyśli, no i znowu nie jestem kochany. Zbyt pochopnie dziewczyna pomyśli i znowu będę poniżana. Po prostu o tym już wiesz. W związku z czym, gdy ryzyko konfliktu się zbliża, gdy konflikt się zaczyna, to bądź na to bardzo wyczulona. Praktycznie? No już mówię. Na przykład twój partner jest bardziej introwertyczny i on musi mieć trochę samotności. Cztery dni jest bez przerwy w tłumie. To jest wesele, to jest poprawiny po weselach, po weselu jakimś tam i jeszcze wspólne spacery. Ty wiesz, że to już jest dla niego przegięcie. Po co ma być konflikt, gdy będziesz mówiła, chodźmy na spacer kolejny, a on będzie mówić nie chcę i wtedy będzie rozmowa o końcu góry lodowej. Jeśli pamiętałaś, że to jest jego problem, to zanim będzie ten koniec góry lodowej, powiedz sama z siebie. Wiesz co, idź się przejdź, a my sobie pójdziemy w stronę lasu i nazbieramy trochę jagód.